Ty, ej, dobra, przestańcie już.
Przestań.
Ty, Mark, weź, Mark, wołaj po ochroniarzy.
Spokój, dzieci.
Żeby ich tu uspokoili. O!
Uspokójcie się, ile wy macie lat?
Kurde, co ty?
Ła.
Nie bij nas.
Uspokójcie się.
Dobra, widzę, że tu trzeba wyjąć inne działa.
Ej, spokójcie się.
Spokój, spokój, spokój.
Nie, kartę wyciągnął.
Spokój, spokój.
Spokój.
Spokój, co to ma być?
E!
Ile wy macie lat?
Lukas, ogarnij się, bo
Zostaw go.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
dostaniesz. Lukas, ogarnij się. Lukas. Ogarnij się, Lukas. Rzuć tą broń.
Ostrzegam go.
Odłóż to.
Wszystko będzie dobrze.
Lukas, rzuć tą broń.
Mamy zakładników. Poddaj się.
Lukas, rzuć tą... Gdzie on poszedł?
Ogarnijcie się tu.
Tam uciekł.
Dobra.
Lub.
Poszedł stąd.
Okej.
Nie wiem, później się ogarnie. Co to miało być, Drej?
Co mu się odwaliło w ogóle?
Kolego, chodź tutaj.
Co?
Chodź tutaj.
Co?
Powiem ci tak, za to co tutaj odwaliłeś, taka maniana, ile ty masz lat, powiedz mi?
No.
Co?
Takie rzeczy tutaj robisz.
28.
Właśnie.
28. No i co?
To ty nie umiesz się normalnie zachować, co ty masz na 14 lat, że tak się zachowujesz?
28, a wygląda za 40.
Ale ty rozumiesz, co on zrobił?
Powiem ci tak, za to co tutaj odwalałeś, ale daj mi dokończyć, daj mi dokończyć.
Ale nie! Rozumiesz, co on zrobił? Ty mi nie wiesz, co ja mam robić w ogóle.
Daj mi dokończyć. Powiem ci tak, za to co tutaj zrobiłeś za syf, to tak, oddelegowuję cię na tydzień do Liberty City i tak, słuchaj mnie, słuchaj mnie.
<laughs> No, no, no. No.
Jesteś oddelegowany na tydzień do Liberty City, nie wiem czy ci się to podoba, czy nie.
No.
Masz tam iść i masz tu przez tydzień mi się nie pokazywać na oczy, rozumiesz?
No właśnie mi się bardzo to podoba. No i bardzo dobrze, w końcu nie będę widział twojej brzydkiej mordy.
No, no, no to dawaj, no to
I schowaj tą broń.
No.
idź stąd, idź stąd, a nie.
No a po drugie, zastanów się, co ty w ogóle do mnie mówisz.
No.
Bo zaraz, jak już odejdę na stałe, to ty będziesz skończony, nie będziesz nikim w tym mieście.
No ty się zastanów. Dobra.
No dobra, narab się.
Ochłoń, idź na tydzień, ochłoń i ten, nie pogadamy, a nie.
Jak mnie przeprosisz, to wrócę. No siema.
No, dobra, nara.
No, nieźle się podziało.
Davidzie!
Chcesz coś do picia, David?
Spotkajmy się, David, w garażu.
Nie, wiesz co? Może ten, pójdę...
Co on chce od ciebie?
Nie wiem. Zaraz przyjdę najwyżej później. Ty, co to miało być?
No co to miało być? Czego nie rozumiesz?
No to ty czego nie rozumiesz, stary?
A ty nie rozumiesz, co on odwalił?
Nie wiem, napierdalałeś się z nim, jakby to był jakiś ziomek od kartelu.
A nie rozumiesz, co ten Lukas odwalił w tym momencie?
No rozumiem, przecież słyszałem, ale każdy błędy popełnia.
No właśnie. No a dobra, ale on nas, was, to jest przede wszystkim ciebie, okłamał w żywe oczy, człowieku. Za takie coś powinien go odstrzelić.
No, rozumiem, też się na niego wkurzyłem, nie? Ale...
No.
No mam...
A jeszcze ten Mark szczeka niepotrzebnie.
Jeszcze mnie do Liberty wysyła, a jutro jest planowane odbicie Freda. Nieźle. I tak do tego Liberty nie polecę.
No jest. Może lepiej powiedzieć, co?
Za wszelką cenę chcę odbić mojego przyjaciela.
No to na spokojnie my odbijemy, nie? Ale wiesz, jak mają się pogorszyć jeszcze relacje, znaczy twoje ze wszystkimi, to lepiej, żebyś, wiesz, tam poleciał.
No.
Gdzie on chce tam.
Prędzej i później i tak ten Mark mnie przeprosi za to, co powiedział do mnie.
No ale czemu? Przecież on jest twoim szefem, to czemu ty tak do niego mówisz?
Nie powiedzmy, że jest do końca moim szefem. Jest po prostu starym przyjacielem. I robię tylko dla niego, mu pomagam przez to, że uratował moją rodzinę przed śmiercią. I tylko mu to zawdzięczam.
Aha. No to ciekawe, dużo się teraz dowiedziałem.
Jedyne co on ma, słuchaj, jedyne co on ma to kasę i ludzi tak naprawdę. Powiedzmy małą władzę, ale przez co ma władzę, a inaczej dzięki komu?
No dobra, ale to...
Dzięki mnie. Gdyby nie ja, tak naprawdę on by tego nie osiągnął. A i tak gówno z tego mam tak naprawdę. Może i mam pieniądze, ale on się myśli, że jest nie wiadomo kim. Gówno robi.
A to gdzie teraz jedziemy?
Jedziemy na wszelki wypadek. Właśnie, po drodze coś ciekawego powiem. Zobaczysz sobie na miejscu.
Dobra.
No słuchaj, zaprowadzę cię do ogółem mojej takiej fajnej bazy dosyć. I spiskowałem to przeciwko Markowi, on nawet o tym nie wie. I stworzyłem sobie taką dosyć, no moją małą armię powiedzmy, gdzie wziąłem...
No. Ale to co ty planujesz? Planujesz Marka ten dojechać?
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Mimo wszystko, że trochę się z nim...
To czemu mi to pokazujesz?
Słuchaj, mam pewne dziwne przeczucia, że ktoś po prostu chce mojej głowy, co nie? I słyszałem pogłoski, że ktoś planuje wystawić za niedługo na necie gotówkę za moją głowę. I słuchaj, w razie jakby był...
To no za moją już jest wystawiona, wiesz to. A ja nadal żyję.
Słuchaj, a, no widzisz, no. Dobra, jakby był taki scenariusz stary i lada moment bym zginął, przejmij tą moją bazę i proszę cię bardzo, nawet jakbyś miał lepszą bazę do tego, proszę cię, przejmij to i podaruj Fredowi i też z tego korzystaj.
No. Mhm.
Proszę cię bardzo, okej?
Spoko, no dobra, ale myślę, że nie będzie takiego przypadku, stary, ty jesteś...
Wytrzymaj, proszę.
No myślę, że nie będzie takiej sytuacji, stary, ty jesteś zbyt potężny, żeby tak zginąć od kogoś.
Czemu powiedzieć? Wiem, ale mam takie przeczucie po prostu. No zobacz, przedstawię ci moich ludzi w sumie.
No, wysiadajmy. Witam.
Orle, wszyscy są gotowi? No tutaj w tej bazie już?
Tak.
Dobra. Chodź do góry. Tu mam na razie tylko tutaj te auta takie najważniejsze przyniosę, bo na razie nie ma miejsca, ale planuję tutaj niedaleko garaż ogarnąć, obok tartaku jeszcze.
No, trochę tu ludzi masz. No, dobra, widzę. A tu masz pokój, widzę, taki na ten spotkaniowy, też tu masz jakieś sprzęty.
Do posiedzenia taki sobie. Tak. Tak.
I to cała baza?
Witam wszystkich. Nie, jeszcze są przejścia. Chodź, chodź sobie za mną.
A to gdzie są te przejścia? A tu, no, tu są jakieś drzwi.
Tutaj tak, no. Witam.
Witam.
Witam, witam.
No, kolejni ludzie. Ty niezłą mini armię sobie zrobiłeś.
Tak. No, tutaj możesz sobie zobaczyć wszystkie te.
A, widzę, lekka zbrojownia.
Zbrojownia. Tak, tak, tak.
Tutaj co masz? A, pokój to tortur.
Tutaj jest naprzeciwko...
O, nawet ciała masz, widzę.
Oczywiście, tutaj jest z okna.
Cześć, szefie.
Witam, witam.
A, tu kolejny, no.
Wszystkie bronie są tu dostarczone w tej bazie? Wszystkie bronie są dostarczone, jak mówiłem?
Powinny być wszystkie.
Dobrze, mam nadzieję.
No i z przebieralnia, no dobra.
Chodź jeszcze. Tutaj jest tak, biuro spotkań.
O, no fajny, fajny pokój. To podobne trochę do tej mojej bazy, nie?
Tak. Mhm.
I wiesz co, no ta, do mojej bazy. Takie pokoje wszystkie. Ty, co to za przejście?
Tutaj? Chodź sobie. No właśnie. Zobacz sobie. Tu jest taki właśnie kamyczek, którego klikasz, to się aktywuje takie coś. I to jest jakby takie wyjście tak, ewakuacyjne.
O kurde. Masz takie tunele, ty nie? Ty, ale wiesz co, to jest strasznie podobne do bazy tego, Jamesa Huddersona, bo w Grave City też on miał taką bazę i też miał takie tylnie właśnie tunele.
I tutaj... No widzisz. No.
Strasznie podobny projekt i przez to uratowali, tak naprawdę życie nam to uratowało.
No.
Bo mieliśmy wjazd ludzi z kartelu.
No to jest właśnie bardzo przydatne.
Mhm.
Witam.
I tu też masz normalnie dojście do wszystkich pokoi?
Tak, tak, tak. I tutaj jest w ogóle, teraz nie przejdziemy, bo auto sobie jest zostawione, ale no zobacz sobie, jak to wygląda.
Mhm.
To jest o, kamyczek.
A, da się przyjść.
Tak, no zobacz sobie.
No to widzę.
Więc tak to wygląda.
Nie no, baza niezła, no spoko baza.
Dosyć fajne, co? No, tak się właśnie uzbroję na cięższe czasy. A więc w razie czego na pewno się nastaną.
Czyli co, mówisz, że będą cięższe czasy?
Jeżeli Fred wróci do miasta, to kartel, ohoho, cały kartel się skupi tylko na nim, aby go dorwać. Fred nie był takim, powiedzmy, małym graczem.
Czyli...
To jest gruba ryba.
No tak jak ja.
Serio. On, no tak.
I inni.
On jest nawet potężniejszy ode mnie. Mimo wszystko, że nie ma tam sprzętu ani tego, no wiadomo, jest sytuacja, jaka jest, ale jeżeli proszę ten cały miasto, to jest dwa razy potężniejszy ode mnie. A ja już jestem...
No stary, jak wszystko się uda z planem taki jak jest, to jutro powinien Fred już z powrotem być i
No. No mam nadzieję.
jak wrócisz z Liberty, to trzeba będzie na siebie czekał, się spotkać.
Ja tylko mówię, w razie czego, proszę cię, dotrzymaj mojego słowa, okej? Proszę cię bardzo.
Spoko, rozumiem cię. Dobra, wiesz co, bo właśnie ten, napisał do mnie niedawno Mark właśnie, żeby się powoli tam zwijać na parking, na ten helikopter.
No. A, to ci może zawiozę, co? Tam.
No, możesz mnie zawieźć w sumie. Ja się jeszcze ten, podwieź mnie na ten chatę i później na parking ten.
Dobra.
Bym się przebrał i zabrał jakieś tam rzeczy, bo mamy gdzieś niby polecieć w związku z tym planem uratowania Freda.
No dobra. To was
O, co jest? Halo Jimmy, o co chodzi?
Witam cię. Chciałbym cię poinformować, że udało się przejąć połowę terenu i mamy to, co chciałeś, czyli tą, ten, jak to, no tą twoją farmę weedu.
No, co tam na Kaju? Ta, kumam. A przecież my przejęliśmy teren cały, to o co chodzi?
To wystarczy, że... No nie cały, bo oni się zebrali tam wszystkich, ten cały kartel i rozpoczęła się krwawa jatka.
Aha. Dobra, ale to masz nadal ludzi i sprzęt?
No mam, pieniądze mam dużo, to...
No dobra. Jak wszystko pójdzie z planem, to jutro powinien być Fred z nami. Ogólnie to ci powiem.
Dobra, postaram się przyjechać.
Więc no, zadzwonię po ciebie, jak go uratujemy.
Dobra.
Także na razie, cześć.
Na razie.
Jestem Mark.
Dzień dobry.
Dobry.
Siema, siema. Wsiadaj do samolotu, lecimy.
To gdzie lecimy?
Pokażę ci, wsiadaj.
Dobra.
Ty szefie Mark! Szefie Mark.
Tak?
A ten personal Drake to on coś szykuje, bo tu w ogóle jakoś godziny temu z 30 ludźmi jakiś zamaskowany przyjechał i tu auta zaczął rozstawiać. On coś szykuje? Czy grubego czy coś? O co chodzi?
Nie wiem, ale właśnie ten... Poleciał do ten prawdopodobnie.
O zobacz, widzisz? Na lewo.
A no coś tu zostawił.
No widzę, widzę.
Ale pewnie poleciał do tego Liberty.
Jego auto.
No właśnie, bo ja go oddelegowałem, bo zdenerwował mnie bardzo.
Miał przynajmniej lecieć. No. Dobra, to gdzie lecimy? Mark? Albo pilocie?
Do Grapeseed.
Okej.
Lecimy. No. Wszystko ci opowiem ten. W trakcie lotu.
Rozumiem.
Ale wieje tu jak nie wiem, masakra.
Ty to... Przecież lotnisko jest w drugą stronę, tutaj, po lewo.
No spokojnie, ale nic się nie słyszę, kurde.
Ty pilocie, my na pewno tu wylądujemy?
Jezu.
O cholera.
Kurde.
O kurde.
O.
Ty, przechyla nas.
Hamuj, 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 kur...
Hamuj, hamuj.
Jest!
O.
Skąd ci
Jest!
Jezus.
piloci są brani?
Dobra, wysiadam już.
Ała.
Jezus.
Mało miejsca tu, no.
Ała.
Dobra, chowaj tego gnata.
Jest tam płatę.
Ty gdzie my tu jest?
Tam płatę.
Co to ten?
Powiem ci tak, to jest...
Ty.
Dobra, pilot, idź już. Dzięki, potem ci ten kasę wyślę.
Dobra. Dzięki.
No.
Ten. Tu ogólnie wszystko to jest moje i ten.
No właśnie widzę.
Ta chata to możesz...
Ty, ale to przecież to dwa lata temu, jak to widziałem, to był zniszczony dom O'Neillów. Odkupiłeś to wszystko i odbudowałeś?
No tak.
No to ci powiem, że nieźle, nieźle się dorobiłeś tak naprawdę. Znaczy, no wiem, że ty masz multum kasy, więcej ode mnie i tak dalej. A też widzę, że masz niezłą armię tutaj, większą od Reja.
No, no spokojnie. No tak, no wszyscy ci ludzie, co tu stoją w tych garniakach, to są właśnie moja armia tutaj jest.
Wszędzie ludzie. A pewnie się domyślam, że to jest dopiero początek tych twoich ludzi, skoro ty masz tyle miejscówek.
No, to jest dopiero jedna iluś tam z tych osób dopiero.
No kumam, kumam. Wiesz co, jak jeszcze tu polecieliśmy, nie?
No.
To byłem z tym Drejem tam, on mnie gdzieś zawiózł do jakiejś jego bazy w Paleto.
Mhm. No.
I on tam mówił, że ten...
No, no, no.
Znaczy pokazał mi tam jakąś bazę, miał tam trochę ludzi i mówił, że się przygotowuje na jakieś ciężkie czasy ogólnie.
Aha.
No, ale mówił też, że coraz bardziej cię nie lubi.
Wnuczku, wnuczku, idę po herbatkę.
No, tak, babciu?
Ty, za co?
Idę po herbatkę do sklepu. Chcesz kupić ci?
Ale to ten, to truskawkową, bo po cytrynkowej mnie gardełko boli.
Dobrze. No dobrze. Dobra, trzymaj się.
No, to bardzo ci dziękuję, pa.
Pa, pa. Dobra, pa.
<laughs>
Dobra, sorry za babcię ten.
No nie, nie za babcię.
Wracając, co tam mówiłeś?
No, że ten, Ray tam ogólnie jakiś szykuje się na jakieś, nie wiem. Mi się wydaje, że on coś po prostu mówi jakieś ciężkie czasy i tak dalej.
No. No.
No, niezłe fury.
No, dzięki, dzięki. No.
Bentleje widzę. Masz jakąś fazę na Bentleje?
Znaczy w sumie jeden ten pośrodku, tamten mniejszy to był mój, a tak to jest od moich ochroniarzy.
A, no dobra. Czyli kłam, że takie ten.
No, oni tu mają swoje.
Ale to się wpasowują, dzięki.
Chodź, chodź, śmiało.
No, chata ci powiem też fajna.
No, ogólnie to jak będziesz chciał czy coś, to se tu możesz nocować, bo tu jest naprawdę bezpiecznie, ci powiem.
Niczego sobie.
No właśnie widzę.
Więc jak chcesz, to wiesz, śpi, rób co tutaj chcesz.
Ochroniarze wszędzie. Spoko, dzięki. No ale fajny styl ma ta chata.
No.
Tak ciekawie to wygląda.
No ci powiem ci, że mogłoby być lepiej, ale nie jest źle, nie?
Mhm. No dobra, to nie wiem, idziemy tam gdzieś tutaj na balkon? Omówić ten plan?
Możemy iść w sumie do góry. No, no, no.
O Fredzie? No a tak w sumie ciekawe to jest, bo najpierw widziałem perspektywę Dreja, jak on ma tam jego ludzi i on się tam, jego perspektywę, jak to u niego wygląda, teraz twoja.
Ci powiem, no, że to nie ten pokój.
Tu, ale tu jest balkon przecież.
Powiedz mi, co byś zrobił w takim razie?
Co tam? No to już ci mówię.
Jaki plan?
To szczerze ci powiem, że w ogóle masz lokalizację tego, bo Lukas to mówi, że to gdzieś ma, komuś przesyłał, tylko nie wiem, czy ten. Masz lokalizację?
Ale że...
Psychiatryka.
Szefie Mark.
Tak.
Mogę pożyczyć Bentleya z podwozu?
Możesz, ale jak rozwalisz, to wiesz. I powiedz, żeby tutaj nikt nie wchodził, bo mamy tutaj
Nie ma problemu. Jasne,
Tak.
rozmowę ważną.
jasne, jasne, jasne.
No. No, dobra, możesz.
Dzień dobry, panie Davidzie.
No.
Dobry.
Dobra, wracając, mam tą lokalizację i ten.
No.
Ogólnie to jest na takiej wyspie i...
Wyspie? Czyli to nie jest tutaj?
No. Znaczy, to jest w sumie niedaleko tutaj, ale jest to taka wyspa. Ci powiem, widziałem to na zdjęciach i to tak <laughs> wygląda dość strasznie. No ale wiesz, może nie wiem, jaki plan.
Mówisz? To co? Nie wiem, ja bym tam jeszcze z kimś pojechał, bo szczerze sam tam bym nie jechał. Zadzwonię może po medyka i tu by tu przyjechał. Co?
No dobra, no to najwyżej ktoś może przyjechać jeszcze.
A ty z nami jedzie?
Mogę ogólnie, no mogę w sumie ten, ale to nie wiem, czy tam mam iść z wami.
Byś pojechał? No jak chcesz, nie? Tam już nie moja sprawa, czy ten...
No dobra, to najwyżej pójdę, tylko postoję czy coś i...
Nie, może być kierowcą też, nie? Zawsze. Byś pilnował przy aucie.
No czy tak, no rzucę was, ale...
No ja mam taki plan, że możemy się przebrać za jakichś tam inwestorów, byśmy powiedzmy, masz jakieś ciuchy i ten?
Dobra.
Nie.
Mam, całą garderobę.
Jakieś doczepiane włosy?
No jest, wszystko tutaj znajdziesz.
Dobra, to spoko, bo się przydadzą i byśmy się przebrali z tym medykiem, Markusem, nie, Markosem, no pomyliło mi się z tym drugim. No i wtedy, a nie, Markusem, no Markusem.
Dobra, tam nieważne.
No nie, no bo jestem ten jeszcze, ten taki Chińczyk, on ma takie same imiona tak naprawdę, tylko że O i U się zmieniają. No ale ogólnie ten, wiesz, byśmy się przybrali z jakichś inwestorów, podeszlibyśmy z jakąś walizką z fake kasą, powiedzielibyśmy, że chcemy zainwestować w budynek, a tak to i byśmy kazali im pokazać budynek, jak to wygląda, nie?
<laughs> Mhm.
A że pewnie mają, wygląda to pewnie jakieś na jakiś, no, może powiedzmy, że nie opuszczony, ale wiesz, taki bardziej zaniedbany, to pewnie będą chcieli kogoś do zainwestowania w budynek i by nam pokazali wszystko, gdzie jest, a pewnie byśmy się dowiedzieli też, gdzie jest Fred.
Mhm. No, no.
Więc taki jest mój plan.
No. No w sumie to mógłbym go klepnąć, bo ci powiem, widziałem, to tam taka dość ruinka to jest, więc raczej się myślę zgodzą, no.
Mówisz? No dobra, to ja dzwonię po medyka i tak gdzieś wieczorem możemy wyjeżdżać, nie?
Tak mi się wydaje. Dobra.
Wieczór jest, myślę, że to jest dobry pomysł, żeby tam pojechać, a ty, jak myślisz, medyk?
No, nie jest to najgorszy pomysł.
No dobra, jesteś gotowy? Bo skoro to jest psychiatryk, to możemy tam na wszystko, no wiesz, oczekiwać, nie?
Zdaję sobie z tego sprawę.
Dobra, pamiętaj, że udajemy inwestorów i chcemy tam zainwestować w budynek, a przy okazji oglądamy, jak to wszystko wygląda, żeby się dowiedzieć, gdzie jest Fred.
No wiem, wiem.
Dobra, dawaj do Marka, on tam czeka. A, czekaj, nie tu. Tam jest przejście, tam są drzwi.
O, jesteście już.
Dobra, Mark, my jesteśmy gotowi, nie? Także możemy już jechać, iść.
Dobra, ja też.
Cokolwiek.
Dobra, chodźcie do Bentleya. Ten, ja już lokalizację sobie wklepałem, możemy jechać, nie?
Jasne, jasne. Dobra, no.
Dobra, tą kasę macie?
No, fake kasę mamy w walizce tutaj, w bagażniku jest. Ja ją później wyjmę, jak przyjedziemy, nie?
Dobra. Dobra, spoko. Siadajcie.
To, my tam, napisałem do nich na telefonie z jakiegoś nowego konta, że my tam niby jesteśmy właśnie inwestorami i że za niedługo przyjdziemy.
Dobra, dobra.
Jim i Jerry, jak coś jestem Jim, a ty jesteś Jerry. Medyk. Nie wiem do końca czego się tam spodziewać, bo tak naprawdę to jest psychiatryk, to tak wszystko może być.
Powiem, taka trochę zła pora, moim zdaniem.
No też tak myślę.
Może rano lepiej by było.
No ale wiesz, tak my głównie tu patrzymy, musimy działać pod presją czasu też, nie? Bo tak naprawdę jak będzie, teraz jest wieczór, a za parę godzin jak wszystko sprawdzimy i się dowiemy, to za parę godzin będziemy tu płynąć łódką całej opancerzeni całą ekipą, nie?
No tak, no. Nie wiadomo, co tam się dzieje.
Także myślę, że za...
No tak, o. Zaraz to będzie widać po lewej prawdopodobnie.
Czekaj.
O, widać, widać.
O kurde, ty serio, to jest jakaś wyspa.
To jest masywne.
No. To jest... A wiesz co jest, czy jest masywne?
O kurde, nie wiem, czy tu się coś nie stanie.
Nie wiem.
Jak co ma się stać?
Przejdziemy.
Przejdziemy chyba.
Ta, czy się nie zarwie, nie?
Nie no, powinniśmy przyjąć.
Nie, no chyba nie, kurde, ale tak... Dziwny, strasznie długi most drewniany, a tak widzę właśnie, obniszczony jest cały, dobra.
No, ryzykownie tak, nie?
No, dobra, chyba zostajesz w aucie, nie?
Jak z
No,
Bo ty się nie
horroru to
ja tu będę
przebrałeś.
wygląda.
pilnował, bo nie wiem.
Dobra, dobra.
Dobra, idźcie tam.
To my tu wysiadamy, wezmę tylko walizkę z plecaka.
Dobra.
Dobry, dobry.
Dzień dobry.
O kurde, co to jest?
Co to się stało, no?
Panie! Co jest? Panie! Halo!
Miałem wizję, miałem wizję, miałem
Dobra,
Jaką wizję?
wizję, miałem wizję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My tu Jim i Jerry inwestorzy jesteśmy, przyszliśmy.
Okej, dzień dobry. Tak? Z tej strony doktor Franciszek.
Pisaliśmy... Dzień dobry, doktorze Francisku, tu jestem, ja jestem Jim, a to jest Jerry i właśnie jesteśmy tu,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
pisaliśmy wcześniej do panów o tym, budynku, nie?
Mhm.
Że chcieliśmy.
Ja władcą tego budynku, jestem tutaj za...
Mój pan? No to może niech pan nas oprowadzi tutaj, nie?
Jasne, a w jakiej sprawie jesteście?
No inwestorzy, chcielibyśmy zainwestować i polepszyć warunki życia i taki i ten sam budynek, nie tak?
Zapraszam za mną.
Także mamy tak kwotę do zainwestowania, tak milion
Dobrze.
Mhm.
powiedzmy dolarów, lub nawet dwa.
No, potem uzgodnimy kwotę.
Tak, tak, tak.
Dobrze, a więc tak. Tutaj zacznijmy tur od naszego koleżki, to jest Mareczek.
Dobry Mareczek.
Tak, Mareczek ma autyzm.
Tak, on ma autyzm, ADHD i on musi mieć...
Tak, i Aspergera.
Tak, i on musi mieć coś w ręce po prostu przez cały czas.
A, okej, rozumiem.
No bo jakby...
No i ma schizofrenię.
Tak, jego został odcięty w wieku 13 lat, dlatego musi co innego trzymać, dlatego
Tak jak każdy tu.
Czyli został skastrowany.
daliśmy mu gitarę. Tak, zapraszam tutaj za mną.
Tak, przez rodziców.
Jasne, jasne. Wow, no tu jest trochę
Tu jest miejsce dla gości.
słabe te takie warunki, ale niech będzie, niech będzie.
Mm.
Co pan by się spodziewał, to jest w końcu tylko dla gości, tak?
No właśnie po to tu jesteśmy, żeby to polepszyć wszystko.
Oczywiście, zapraszam teraz za mną.
A takie pytanko, czy możemy
Jasne, jasne.
Tak?
wszystkich zobaczyć? Wszystkich, absolutnie wszystkich?
Jasne. No to tutaj na przykład Michalek jest.
Dzień dobry, Jerry.
On jest troszeczkę nieśmiały.
Właśnie widzę, że coś nie chce gadać.
Michałek? Tak, powiedz cześć. Cześć.
Chyba on się przestraszył trochę.
On ma agresywną otyłość, tak to nazwaliśmy.
A czemu on na wózek siadł?
Tak.
Taka choroba, taka choroba.
Tak.
A czemu on na wózek siadł?
I ogólnie, no bo on za bardzo nie umie chodzić, znaczy on chodzi, ale później się męczy i musi na wózku jeździć.
Aha.
To jest taka, no, wielka choroba.
To się teraz męczy na schodach.
To jest wózek z tytanu, bo by się inny połamał.
Znaczy, bo ogólnie my tak zrobiliśmy, żeby on po tych schodach sobie jednak jeździł, ponieważ no on ma bardzo wielkie zaburzenie i on ogólnie nie potrafi takich normalnych rzeczy, jak ludzie robią. Zapraszam za mną, kolejny tour.
Okej, okej.
Przede wszystkim to tutaj trzeba dorobić rampę.
Na pewno.
Rampa, żeby Hot Wheelsy jeździły, oczywiście.
Dzień dobry.
I jak to jest?
Witam, to jest Mareczek.
Dzień dobry.
To jest Mareczek. I on ogólnie ma schizofrenię,
Dobry Mareczek.
Dzień dobry.
oraz zaburzenia psychiczne w wieku 45 lat.
Tam.
Dużo tego
Dzień dobry Mareczek.
A i zapraszam jeszcze za mną.
Jim.
Chodź ze mną.
Ej, Jerry!
Chodź ze mną.
Proszę mnie zostawić.
Jerry! Zostaw go, zostaw go!
Idzie ze mną.
Mareczek, David! Znaczy Mareczek!
Oddaj go, oddaj go!
Proszę mnie zostawić.
Mareczek!
Mareczek nie do góry!
A!
Idzie ze mną.
Mareczek! Oddaj go! Co jest?
A!
Ty uciekamy stąd!
Najmocniej przepraszam za Mareczka.
I uciekamy! Ej, kurwa, co jest?
Davidzie!
Ej, widzę, muszę zadzwonić. Bo nie wiem, jak stąd zejdę. On mnie goni.
Norman! Gdzie jest Norman?
Wow, przy okazji wiem, co tu jest.
Chodź sobie stopy. Davidzie!
Nie ruszaj się, bo skoczę, nie ruszaj się, bo skoczę! Bo skoczę! Skoczę! A! Zostaw mnie!
Davidzie!
Zostaw mnie!
Davidzie!
Ty, Markus, uciekaj! A! Ała! Zostaw mnie!
Daj nam pieniądze! Bardzo ich potrzebuję.
Davidzie!
Zamykam drzwi, zamykam drzwi! Co jest? O co chodzi?
Davidzie!
Davidzie!
Potrzebujemy twoich pieniędzy.
Otwieraj te drzwi!
No.
Potrzebujemy twoich pieniędzy, Davidzie.
Otwieraj!
Ja nie jestem David, Jim jestem.
A, no tak. Jim, potrzebujemy twoich pieniędzy.
Davidzie, otwieraj te drzwi.
Ej, to jak weźmiecie tego tutaj...
Otwieraj te drzwi, Davidzie. Davidzie!
Weźcie Mareczka, powiedziałem!
Otwieraj te drzwi, Davidzie!
Weźcie Mareczka!
Davidzie! Otwórz te drzwi! Ja cię kiedyś dopadnę.
Markus, uciekaj stąd!
A jak cię dopadnę, to się upewnię, że wydubię ci te gały, a potem zrobię ciebie szaszłyk.
Markus, uciekaj!
Tak jak ciebie kiedyś Norman zrzucił z tej góry.
Ja co jest w piwnicy w ogóle? Bo jeszcze tam nie byliśmy.
Pamiętam to! Pamiętam! Pamiętam Ashera! Pamiętam Johnny'ego! Przez ciebie tutaj siedzę! Wypuść mnie! Wypuść mnie!
Co ty chcesz? Cholera.
Ja chcę na wolność, Davidzie!
Dobra, skaczę przez okno.
Wypuść mnie!
O kurde. Oła. To nie miało tak wyglądać.
Davidzie!
Zostaw mnie. O kurde.
Chodź tu, Davidzie!
O kurde.
Wylę ci stopy!
Oła, zostaw mnie. Panie, muszę uciekać. Co jest w piwnicy? Można... O kurde.
Davidzie!
Niech pan ich weźmie. Ej. Zgubiłem walizkę. O kurde. O cholera. Niech pan Mareczka zabierze. O cholera, wszystko dobrze?
Davidzie.
Ja nie jestem David, jestem Jim.
Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
Zabieraj Mareczka.
Proszę.
Pomagam. Już. Ła! Mareczek!
Davidzie!
Uciekaj szybko. Mark, spadam stąd.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Szybko. Do auta. Prowadź szybko.
Spadam stąd, Mark, szybko.
Dawaj, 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 dawaj.
Markus, jesteś? Dobra.
Jedź, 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 jedź.
Jadę, jadę. O cholera.
Jedź, jedź.
Jezus. Jedź.
Kurde. Co to było?
Co to było?
Nie wiem. Ty nie byłeś w środku jeszcze wtedy. O kurde. O! Ja nie wiem, zgubiłem tą walizkę z tymi fake pieniędzmi, ale trudno.
O Boże.
Dobra, tak to nie było ten prawdziwe, więc tam pół
Na szczęście to
Ta.
biedy.
fake, no.
Dobra, wracamy tam, dzwonimy po wszystkich i lecimy tam. Fred prawdopodobnie jest w piwnicy. O kurde, on tu jest!
Co jest?
Co jest? Ej, wy też go widzieliście?
Tak.
Przecież on tam był.
No tak.
Jak on tutaj się... Nie wiem, ma jakąś siłę teleportacji chyba.
Nie wiem, szybciej mi chyba uciekł, nie wiem.
Nie wiem. A za jakich ich jest więcej?
Ale ten...
Helikopter.
Przecież jak w pieprzonej apokalipsie.
Jeszcze jedno.
Helikopterem.
O nie, on znowu tu biega.
Co jest? Jeszcze jedno. Musimy potem iść na słówko, David.
To powiedz teraz.
No dobra, ten... W trakcie tego, jak wy tam byliście w środku i nie wiem, co tam widzieliście, szukałem na tablecie tak z ciekawości ten projektu tego i znalazłem w jednym, jak wy byliście tam, to ja ten szukałem tego planu,
No, no, no. No i co tam znalazłeś? Jakiego planu?
ten, jak budowali to kiedyś i znalazłem ten, że jest tam jedno takie ukryte wejście gdzieś w krzakach i podobno one prowadzi gdzieś tam do piwnicy, nie?
Mhm. No to możemy w sumie to wykorzystać, to w sumie jak mówisz, że jest tam jakieś tylne wejście w krzaków do piwnicy, a w piwnicy powinni być tam najgorsi, bo tam przynajmniej jak patrzyłem w Night Invaderze, przed jak jeszcze nie pojechaliśmy, to tam pisali, że trzymają w piwnicy najgorszych, najgorszych z najgorszych, więc prawdopodobnie tam jest Fred.
No właśnie. No właśnie. Czyli to się łączy, czyli tak będzie łatwiej się tam dostać do Freda właśnie.
No. Także zbieramy teraz, trzeba po wszystkich podzwonić, sprzętu przynieść i wyjedziemy, wypłyniemy.
Trzeba ruszać jak najszybciej tam.
Tak, no, no. I się dostać trzeba na tą wyspę w jakiś inny sposób, myślę, że łódką, bo tym mostem nas zobaczą.
No, też mi się tak wydaje.
Dobra.